Polecam, nie polecam grę Forza Horizon cztery. Forza na pewno polecę motoryzacyjnym laikom, którzy chcieliby się choć chwilę poczuć jak motoświry, ale również fanom motoryzacji i pieczołowicie wykonanych modeli autentycznych, licencjonowanych wozów. Horizon cztery spodoba się także graczom, którzy lubią grzebać nie tylko w wizualnym, ale i technicznym tuningu samochodów. Gra spodoba się również zwolennikom wciąż rozwijających się gier z dużym potencjałem, jeżeli chodzi o dodatkowy content, a także ludziom zakochanym w klimacie i atmosferze Wielkiej Brytanii, i to nie tylko jeżeli chodzi o program Top Gear. Komu Forza Horizon cztery się nie spodoba? Na pewno nie spodoba się purystom realizmu, jeżeli chodzi o fizykę zachowania pojazdu na drodze, fanom autentycznego modelu zniszczeń samochodu. Nie spodoba się także ludziom uczulonym na dosyć agresywny marketing D L C-ków i pakietów pojazdów oraz map, a także nie przypadnie do gustu przeciwnikom mikro-R P G-owych mechanizmów w grze skupionej na arkadowych umiejętnościach. Czy Forza Horizon cztery warto kupić? Moim zdaniem jak najbardziej i też tutaj bym nie oszczędzał, ponieważ gra wciąż się rozwija, ma bardzo dużo do zaoferowania i to nie tylko stricte fanom motoryzacji, ale także graczom, którzy lubią takie tytuły jak Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem czy jakąkolwiek grę serii lego. Polecam, nie polecam grę Forza Horizon cztery.